Proszę Państwa, niezwykła okazja, wielkie święto sztuk wizualnych, święto plastyków bielskich i regionalnych.
Chciałabym bardzo serdecznie pogratulować wszystkim twórcom.
Strasznie się cieszę, że BWA tak wspaniale kontynuuje tradycję wystaw środowiskowych, że ona z takim rozmachem się odbywa, coraz więcej dyscyplin obejmuje. Chwała im za to.
Wystawy nie są nudne, one są różnorodne, są bardzo ciekawe, bardzo piękne prace artyści pokazali. Myślę, że wszyscy są zadowoleni, że mają możliwość co 3 lata, bo w takim cyklu organizowane są te wystawy, właśnie zapoznać się z tymi najnowszymi pracami bielskich artystów. Tradycyjne media jak malarstwo, rzeźba czy grafika zwykle są domeną nieco starszych artystów. Młodzież uwielbia te nowoczesne media, jakieś interaktywne instalacje, wideo, performance i tak zwane nowe media. I rzeczywiście widać ten podział, że młodzi raczej w tym kierunku gustują, natomiast starsi szukają takiego tradycyjnego warsztatu artystycznego. Ale oczywiście nie jest to regułą, bo przecież nigdy nic nie jest regułą.
I ta impreza jest po prostu fantastyczna.
Zawsze wystawy bielskich artystów cieszą się większym zainteresowaniem niż niebielskich. Przychodzi na nie większa publiczność, a tym bardziej taka wystawa, która prezentuje tak szerokie spektrum bielskiego środowiska, wywołuje duże zainteresowanie bielszczan.